Pan z wami. 19 dzień marca, dzień świętego Józefa, święta, wielka uroczystość, ale jak wiemy, te wieczorne msze święte mają charakter mszy niedzielnej, dlatego trzecia niedziela Wielkiego Postu. Bardzo serdecznie witam Państwa z naszych warsztatów wokalnych, którzy dzisiaj nam towarzyszą podczas tej świętej liturgii, a na ofiarowanie nawet zaśpiewają pieśń po ukraińsku na znak łączności z tym tak boleśnie doświadczonym narodem.
Czytanie z Księgi Wyjścia. Gdy Mojżesz pasł owce swego teścia imieniem Jetro, kapłana Madianitów, zaprowadził owce w głąb pustyni i doszedł do góry Bożej Horeb. Wtedy ukazał mu się anioł Pański w promieniu ognia ze środka krzewu. Mojżesz widział, jak krzew płonął ogniem, a nie spłonął od niego.
Wtedy Mojżesz powiedział do siebie: podejdę, żeby się przyjrzeć temu niezwykłemu zjawisku. Dlaczego krzew się nie spala? Gdy zaś Pan ujrzał, że podchodzi, by się przyjrzeć, zawołał Bóg do niego ze środka krzewu: Mojżeszu, Mojżeszu! On zaś odpowiedział: Oto jestem. Rzekł mu Bóg: Nie zbliżaj się tu, zdejmij sandały z nóg, gdyż miejsce, na którym stoisz, jest ziemią świętą. Powiedział jeszcze Pan: Jestem Bogiem ojca twego, Bogiem Abrahama, Bogiem Izaaka i Bogiem Jakuba. Mojżesz zasłonił twarz, bał się bowiem zwrócić oczy na Boga. Pan mówił: Dosyć napatrzyłem się na udrękę ludu mego w Egipcie i nasłuchałem się narzekań jego na ciemiężców. Znam więc jego uciemiężenie. Zstąpiłem, aby go wyrwać z rąk Egiptu i wyprowadzić z tej ziemi do ziemi żyznej i przestronnej, do ziemi, która opływa w mleko i miód. Mojżesz zaś rzekł Bogu: Oto pójdę do Izraelitów i powiem im: Bóg ojców naszych posłał mnie do was. Lecz gdy oni mnie zapytają, jakie jest jego imię, cóż mam im powiedzieć? Odpowiedział Bóg Mojżeszowi: Jestem, który jestem. I dodał: Tak powiesz synom Izraela, jestem posłał mnie do was. Mówił dalej Bóg do Mojżesza: Tak powiesz Izraelitom: Pan Bóg ojców waszych, Bóg Abrahama, Bóg Izaaka i Bóg Jakuba posłał mnie do was. To jest imię moje na wieki i to jest moje zawołanie na najdalsze pokolenia. Oto Słowo Boże.
Pan jest łaskawy, pełen miłosierdzia. Pan jest łaskawy, pełen miłosierdzia. Błogosław duszo moja Pana i wszystko, co jest we mnie, święte imię Jego. Błogosław duszo moja Pana i nie zapominaj o wszystkich Jego dobrodziejstwach. Pan jest łaskawy, pełen miłosierdzia. On odpuszcza wszystkie twoje winy i leczy wszystkie choroby. On twoje życie ratuje od zguby, obdarza cię łaską i zmiłowaniem. Pan jest łaskawy, pełen miłosierdzia. Dzieła Pana są sprawiedliwe, wszystkich uciśnionych ma w swojej opiece. Drogi swoje objawił Mojżeszowi, swoje dzieła synom Izraela. Pan jest łaskawy, pełen miłosierdzia. Miłosierny jest Pan i łaskawy, nieskory do gniewu i bardzo cierpliwy. Bo jak wysoko niebo wznosi się nad ziemią, tak wielka jest łaska Pana dla Jego czcicieli. Pan jest łaskawy, pełen miłosierdzia.
Czytanie z pierwszego listu świętego Pawła Apostoła do Koryntian. Nie chciałbym, bracia, byście nie wiedzieli, że nasi ojcowie wszyscy, co prawda, zostawali pod obłokiem, wszyscy przeszli przez morze i wszyscy byli ochrzczeni w imię Mojżesza, w obłoku i w morzu. Wszyscy też spożywali ten sam pokarm duchowy i pili ten sam duchowy napój. Pili zaś z towarzyszącej im duchowej skały, a skałą był Chrystus. Lecz większości z nich nie upodobał sobie Bóg, polegli bowiem na pustyni.
Stało się zaś to wszystko, by mogło posłużyć za przykład dla nas, abyśmy nie byli skłonni do złego, tak jak oni zła pragnęli. Nie szemrajcie, jak niektórzy z nich szemrali i zostali wytraceni przez dokonującego zagłady. A wszystko to przydarzyło im się jako zapowiedź rzeczy przyszłych. Spisane zaś zostało ku pouczeniu nas, których dosięga kres czasu. Niech przeto ten, komu się zdaje, że stoi, baczy, aby nie upadł. Oto Słowo Boże.
Pan mówi, nawracajcie się, bliskie jest Królestwo Niebieskie.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. W tym czasie przyszli jacyś ludzie i donieśli Jezusowi o Galilejczykach, których krew Pan zmieszał z krwią ich ofiar. Jezus im odpowiedział: czyż myślicie, że ci Galilejczycy byli większymi grzesznikami niż inni mieszkańcy Galilei, iż to ucierpieli? Bynajmniej, powiadam wam. Lecz jeśli się nie nawrócicie, wszyscy podobnie zginiecie. Albo myślicie, że owych 18, na których zwaliła się wieża w Siloam i zabiła ich, byli większymi winowajcami niż inni mieszkańcy Jeruzalem? Bynajmniej, powiadam wam. Lecz jeśli się nie nawrócicie, wszyscy tak samo zginiecie. I opowiedział im następującą przypowieść. Pewien człowiek miał zasadzony w swojej winnicy figowiec. Przyszedł i szukał na nim owocu, ale nie znalazł. Rzekł więc do ogrodnika: oto już 3 lata, odkąd przychodzę i szukam owocu na tym figowcu, a nie znajduję. Wytnij go, bo co jeszcze ziemię wyjaławia.
Lecz on mu odpowiedział: Panie, jeszcze na ten rok go pozostaw, aż okopię go, obłożę nawozem i może wyda owoc, a jeśli nie, w przyszłości możesz go wyciąć. Oto słowo Pańskie.
Błogosławiony, który idzie w imię Pańskie. Hosanna na wysokości. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, obdarz nas pokojem. Kto spożywa moje ciało i krew moją pije, trwa we mnie, a ja w nim, będzie żył na wieki. Kto spożywa moje ciało i krew moją pije, trwa we mnie, a ja w nim, będzie żył na wieki. Ja jestem chlebem żywym, który zstąpił z nieba. Jeśli kto ten chleb spożywa, będzie żył na wieki. Kto spożywa moje ciało i krew moją pije, trwa we mnie, a ja w nim, będzie żył na wieki.
Bardzo serdecznie dziękuję Państwu, że dzięki Wam ta dzisiejsza niedzielna msza święta miała szczególnie podniosły, uroczysty charakter. Dziękujemy również za tę pieśń ukraińską na ofiarowanie. To wszystko w intencji Ukrainy i w intencji naszych chórzystów. Pod Twoją obronę. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Idźcie w pokoju Chrystusa.
Niech mnie strzeże Twa święta krew, niech mnie chroni Twe święte ciało, niech mnie strzeże Twa święta krew, niech mnie chroni Twe święte ciało. Panie Jezu, ze mną bądź. Panie Jezu, prowadź mnie. Niech mnie strzeże Twa święta krew, niech mnie chroni Twe święte ciało. Niech mnie strzeże Twa święta krew, niech mnie Chroni Twe święte ciało. Panie Jezu, ze mną bądź. Panie Jezu, prowadź mnie. Niech mnie strzeże Twa święta krew, niech mnie chroni Twe święte ciało. Niech mnie strzeże Twa święta krew, niech mnie chroni Twe święte ciało.
Komunia teraz będzie przyjąć.